Witaj na moim kanale Powrót do natury Beata Szymańska. Poruszamy tu tematy okołotraumowe i ostatnio było o toksycznym wstydzie i byłam w scenerii pychy, w takim mrocznym ucharakteryzowaniu. A dzisiaj dla kontry ucharakteryzowałam się anielsko, a wszystko po to, żeby poruszyć dzisiaj, dzisiejszy, dzisiejszy temat okołotraumowy, czyli bycie sobą. Co to znaczy być sobą? Wielu ludzi nie wie, kim ja jestem. To znaczy, że ja jestem fałszywy, jak jestem taki, jak teraz jestem. Nie możemy zrozumieć tego, że dopóki chodzimy z traumą w swoim systemie po świecie, to my działamy z przestrzeni mechanizmów obronnych. O mechanizmach obronnych opowiem po kolei, o każdym w filmikach dedykowanych dan- danemu mechanizmowi obronnemu. Niełatwa to wypowiedź, ze względu na to, żeby to bardziej uwypuklić. Generalnie jak mamy jakkolwiek e, działający w nas mechanizm obronny, mniej czy więcej go używamy, czy jest, jest to jeden główny, kilka pobocznych, czy całe, e, całe zastępy mechanizmów obronnych, to oznacza to, że my jesteśmy jak gdyby oddaleni od własnej tożsamości. Ja tu dzisiaj tą charakteryzacją chcę, kochani, Wam pokazać, że my nie jesteśmy tacy jednorodni, jednolici, co nie znaczy, że jesteśmy fałszywi, bo możemy być i czarni, i biali, my mamy różne jakości w sobie, ale dany człowiek ma jak gdyby określoną osobowość. To jest oczywiście powiązane z drogą duszy, którą tutaj trzeba jak gdyby odbyć. Trzeba jakieś tam lekcje odebrać i my ten pakiet, takie, tak, taki ten swój charakter, temperament, osobowość, autonomiczny układ nerwowy i tak dalej, i tak dalej, to my mamy taki jak gdyby zaprogramowany przez samego Stwórcę, ale pewne odchyły naszych cech, takie przerośnięcie, przerośnięcie jednych cech, a nie wykształcenie drugich, tych tak zwanych równoważnych, mogą powodować, że my odchodzimy od takiej swojej, jak gdyby takiego korzenia, może nie korzenia, a takiego kręgosłupa, takiego środka, takiego środka, takiej równowagi, czyli takiego najpiękniejszego wydania naszej osobowości. Dlatego ja tu dzisiaj się ubrałam anielsko, żebyście zobaczyli, że ja potrafię huknąć gniewem, ubrać się na czarno, ale potrafię być anielska. I teraz, która jakość jest moja? Czuję się dobrze i w tej, w anielskiej. Zaraz anielsko Wam postaram się zaśpiewać, jak komputer będzie miał jeszcze baterię. Ale w następnym odcinku może coś gruchnę gniewem. Też zobaczycie. I co? Będę fałszywa wtedy, gruchnę gniewem? Czy teraz udaję, że jestem anielska? Także, kochani, temat okołotraumowy niezwykle ważny, niezwykle ważny, mechanizmy obronne, czyli mechanizmy obronne, na przykład racjonalizacja, mówi nam tak.
W tym wieku, Beata, ty będziesz spełniać marzenia i ty chcesz być aktorem teatralnym. W twoim wieku, kobieto, przecież ty już masz wnuczkę. A w ogóle to kosztuje, a w ogóle to co ty do pracy nie będziesz chodziła, a w ogóle to z czego ty się utrzymasz? I słyszycie tą re- racjonalizację? Czyli ten umysł tam międli, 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 międli. I jak ja temu ulegnę, jak ja ulegnę każdemu innemu mechanizmowi obronnemu, to wtedy to mnie odwiedzie od mojego pragnienia, od pragnienia mojej duszy. Więc ja na tej scenie będę wcześniej czy później. No, więc bycie sobą to jest spó- taka spójność pomiędzy pragnieniami duszy i realizacją w świecie trzy D tych pragnień. No, a lęk nas zatrzymuje, a mechanizmy obronne nas zatrzymują. I tak dalej, i tak dalej. Także pozwólcie, że dzisiaj będzie wydanie anielskie, kawałek, bo od razu, od razu w ślad za filozofią yy, uwypuklam różne metody terapeutyczne, które możecie sobie stosować po to, żeby siebie poznawać, siebie poznawać prawdziwego i odklejać te mechanizmy obronne. Więc dzisiaj anielsko zaśpiewam. No. Komu ja kwiateczki rwała, a ten wianek gotowała, tobie miły nie inszemu, któryś sam mił w sercu memu. Włóż na piękną głowę twoje te rozkwitłe pracą moje, a mnie samej na sercu miej, toż i o mnie sam rozumiej. Żadna chwila ta nie była, żebych cię z myśli spuściła i sen mnie pracę nie zbawi, śpięła myślę, by na jawi. Te nadzieje mam o tobie, że ty też masz za co sobie. Ani wzgardzisz chucią moją, ale mi ją oddasz swoją. Tego zataić nie mogę, co mi w sercu czyni trwogę. Wszystki tu wzrok ostry mają i co piękne dobrze znają. Przebóg siostry, o to proszę, niech tej krzywdy nie ponoszę, by mnie która w to tknąć miała, o com się ja utroskała. O wszelaką Inszą szkodę, łacno przyzwolę na zgodę, ale kto mnie w miłość ruszy, wiecznie będzie krzyw mej duszy. No, takie piękne utwory od pana Janusza z Krakowa. Panie Januszu, proszę spojrzeć, jak ja tego wszystkiego używam. Mam nadzieję, że nie nadużywam. Także, kochani, to jest jedna z moich jakości, moja anielskość, która by nie mogła istnieć, gdyby nie moja diabelskość. Dlatego ja siłą gniewu zrobiłam największe rewolucje w swoim życiu. Kiedy gniew idzie do mojego życia, do mojego tu jestestwa, to ja już czuję, że idą zmiany, jest ta siła, którą zawsze wykorzystuję na to, żeby tąpnąć. Tak, a później znowu mogę być anielska, wrażliwa i mogę zawodzić anielskim głosem, który jeszcze nie do końca mam wyszlifowany, bo tak długo byłam w tej energii gniewu. Ciągle sobie nie dałam przyzwolenia na to, żeby być sobą, być wrażliwą, piękną dziewczyneczką. No, i lazłam między te wilki. No, ale to się teraz już wszystko pięknie transformuje i zmienia. No. Także, kochani, trauma, właśnie ta trauma nie pozwala ci być sobą. Ty nawet nie wiesz, jaki ty jesteś, ponieważ działasz, działasz z przestrzeni mechanizmów obronnych, czyli pod maską, pod personą. Idziesz do świata z tak zwaną wizytówką. Jest to smutne, ale to jest przedmiot terapii, a pod spodem siedzi prawdziwe serducho nasze. I jaki to jest smak poznawać siebie, do czego Cię serdecznie zapraszam w każdym spotkaniu terapeutycznym, czy na łączach, czy w sali z tańcem terapeutycznym, czy na żywo, czy w plenerze, czy w kawiarni. Bo w takich różnych przestrzeniach właśnie z ludźmi pracuję, w zależności komu jaka przestrzeń pasuje, żeby być sobą, żeby się dobrze czuć. Niesamowite, więc jedna z gorszych ran to jest niebycie sobą, to jest tak naprawdę odcięcie od swojej duszy, od swojego źródła. Jacy my wtedy jesteśmy nieszczęśliwi, jak nie jesteśmy sobą. Nas ta gra męczy, ta maska nas uwiera, ta wizytówka nas ciągle zobowiązuje i trzyma w pętach. Ile jeszcze, kochani, powiadam, pytam, wołam, apeluję, skanduję, ile jeszcze? No, teraz mi się udzieliła część teatralna, część aktorska. To też część mojej prawdziwej osobowości, którą uwielbiam. Jest tego całe zastępy. Dzisiaj było wydanie bardzo anielskie. Hmm. Bardzo anielskie.
Kocham moją prawdziwą tożsamość. Hmm. Nie wiedziałam, że jest taka piękna i że ma tyle jakości. Zapraszam Cię i zapraszam i Ciebie do odkrywania siebie prawdziwego. I nie zrobisz tego, dopóki nie podejmiesz decyzji, że chcesz odklejać swoje mechanizmy obronne. Wszak mechanizmy obronne e, kryją dostęp do Twojej rany, do Twojej traumy. I tam siedzi ego na straży i mówi: nie puszczę, nie puszczę, bo tam jest pierwotne zranienie i będziesz znowu cierpiał tak jak kiedyś. Pamiętasz, ja tu jestem od tego, żeby nie puścić. Więc nie puszczę, a Ty się tego słuchasz. Czyli ego rządzi Twoim systemem. Hmm? Taki dzisiaj anielski odcinek. Kochani, dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego razu. Nie wiem, w jakim wydaniu i jaki temat mi się uwypukli, taki okołotraumowy, ale zobaczcie, ile tego jest. Właściwie przez tyle dróg możecie dochodzić do rozpoznania swojej traumy. Dajcie sobie prawo. No, nagrodą jest wewnętrzna wolność. Hmm. Ja już się o tym dawno przekonałam, także zapraszam Was do współpracy terapeutycznej. Pomagam, namawiam, inspiruję, zachęcam, zarażam. No i spod mojej ręki wychodzą strasznie wolni i zadowoleni ludzie. Hmm. Pozdrawiam teraz tych takich największych mocarzy, którzy wyszli ze swojego, uuu, z takiej traumy, że myśleli, że już są do spalenia, do odrzucenia. A jednak, a jednak można, a jednak można. Dziękuję Wam za dzisiaj i do następnego razu. Pa, pa!